Teraz przejdźmy do rzeczy, powiedzmy o wreszcie odcinku Candace Owens z trzydziestego pierwszego stycznia. Otóż w pierwszym odcinku z tej serii przekazała ona nam informację o tym, że już w marcu dwudziestego czwartego, jako pierwsza na świecie, w świecie anglojęzycznym, mówiła o właśnie temacie pani Brigitte. Mówiła o niejakim panu André Gide, francuskim pisarzu, który sam o sobie mówi, że jest Edo. Przyznawał się publicznie do tego. Jest autorem książki, w której zaczytywał się pan Macron pod tytułem Pokarmy ziemskie. W tej i w drugiej książce Immoralista pan André Gide opisuje swój pobyt w Algierii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy to spotkał znanego ze skłonności wiadomo jakich Oscara Wilda. Opisywał w tych książkach wszystko, co jest niemoralne, czyli uprawianie wiadomo czego z osobami wiadomo jakiego wieku oraz wyznania muzułmańskiego. Posłuchajcie, co Wikipedia pisze o tym autorze, pisarzu, panu André Gide. W czterdziestym siódmym roku dwudziestego wieku został on uhonorowany za całokształt swojej pracy literacką Nagrodą Nobla. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Kościół katolicki umieścił jego książki na liście dzieł zakazanych.